W Katowicach już istnieje sektor usług dla biznesu, bo to jest pierwszy element, na który się patrzy. Po drugie, jest to silny ośrodek akademicki i my mówimy o Katowicach, ale tak naprawdę mówimy o całej metropolii. Ilość ludzi, która tutaj studiuje i ilość absolwentów. I trzeci element to jest jakość życia. To jest zdecydowanie element, który w Katowicach w ciągu ostatnich lat bardzo mocno podskoczył.
Dzisiaj mówimy o 27 tysiącach miejsc pracy w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu w samych Katowicach, 32 tysiące w całym naszym Związku Metropolitalnym, a więc to pokazuje, że naprawdę warto było. Dzisiaj mamy tą radość, że jest to oceniane nie tylko przez ABSL, ale również przez inne ważne instytucje, które mówią o wielkim, wielkim sukcesie miasta Katowice.
Patrząc na to, co inwestorzy nam mówią, co najbardziej im się podoba, to jest etos pracy pracowników. To znaczy mówią, że to są ludzie młodzi, natomiast w Katowicach oni są, <laughs> nazywają to poważniejsi. To znaczy bardziej można na nich liczyć przy tym, że można im tutaj wrzucać bardziej złożone, kompleksowe, ale też bardziej odpowiedzialne procesy.
Można powiedzieć, że ta droga jeszcze jest długa przed nami, a więc mam nadzieję, że jeszcze z kilkanaście lat dalej ten rynek się będzie rozwijał. Oczywiście trzeba się temu bacznie przyglądać, reagować na wszystkie sytuacje, które są sytuacjami powodującymi różne zakłopotania, co dalej. Ważnym elementem też w tym wszystkim, żeby to się powiodło i że to się powiodło już, to jest właśnie współpraca. Współpraca samorządu, biznesu i uczelni wyższych, bo do tych wszystkich biur, które powstają w naszym mieście, potrzeba odpowiedniego zasobu ludzkiego, a ten zasób ludzki może powstać tylko przez dobrą edukację, przez dobre kształcenie i to się też udaje, czego dowodem jest Europejskie Miasto Nauki w roku 2024.